Deweloperzy zastanawiający się nad lokalizacją swojej inwestycji w Łodzi mogą liczyć na cały szereg zachęt i instrumentów, które im oferujemy. Jednym z nich jest dopiero teraz procedowana uchwała dająca możliwość zwolnienia z podatku od nieruchomości deweloperów powierzchni biurowej realizujących inwestycje o określonej skali, ponoszących określone nakłady. Dlaczego tak robimy? Dlatego, że inwestycje biurowe, szczególnie dużych areałów, dużych rozmiarów, generują ruch gospodarczy, stwarzają furtkę dla kolejnych inwestorów, którzy mogą zasiedlić te powierzchnie. Brak dostatecznej ilości powierzchni biurowych spowodował w naszym mieście dość duży szereg turbulencji, jeśli chodzi o implementację nowych inwestorów, którzy poszukiwali dużych połaci powierzchni biurowej wysokiej jakości, której w pewnym momencie nie było. Ten trend się odwrócił. Deweloperzy powierzchni biurowej, co mnie ogromnie cieszy, zaczęli się interesować z Łodzią po kilku latach stagnacji i można powiedzieć, że na naszą lokalną skalę przeżywamy w tym momencie boom, zarówno Skanska, ghelamco, jeszcze wielu, wielu innych deweloperów albo już rozpoczęli inwestycje i procesy budowlane, albo zastanawiają się nad rozpoczęciem tych procesów w najbliższym czasie.